Także witam tutaj wszystkich w kolejnym odcinku. Jest dzisiaj trzydziesty pierwszy sierpień dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jestem tutaj na polu, gdzie rośnie sobie pestka dyni. Dynia właściwie, tylko będzie zbierana na pozyskanie pestki dyni. I jest to pole, gdzie tutaj jeszcze dwa lata temu normalnie była łąka. W zeszłym roku było to zaorane i posiana była pszenica. Właściwie to już dwa lata temu była posiana pszenica, tylko w zeszłym roku była zebrana. No i w tym roku postanowiłem, że jako druga uprawa to będzie dynia. I no po prostu lepiej tutaj mieć pole niż zwykłą łąkę, nawet oddać w dzierżawę i brać tylko aby dopłaty, no to, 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 to nie mija się z celem. Znaczy z celem, znaczy można tak zrobić, jeżeli by się nie gospodarzyło. Natomiast jeżeli już ja uprawiam ziemię, no to nawet takie gorsze kawałki, które już podchodzą nawet pod torfowe, można zrobić jakieś pole uprawne i w suche lata po prostu będą one takim trochę no podbudowaniem, to znaczy, bo na pozostałych działkach, gdzie jest piasek, jak jest susza, jest słaby plon, to tutaj trochę nam podniesie wydajność w tym roku. No nie ukrywajmy, tutaj dynia jest najlepsza, chociaż i tak mogłaby być lepsza, bo było sucho, nawet tutaj susza zaszkodziła, ale nie ma co tu ględzić. No jak widać, teren przy lesie, tak? Dookoła wszędzie są lasy. Tam tylko wieś. Tam jakaś droga. A tak poza tym to tylko las. No i tutaj przychodzi sarna, jest głodna. No i się posila taką oto dynią. Widzicie, trochę jest strat. Podejrzewam, że w tym miejscu też mogłyby być gdzieś dynie, ale mogły być zjedzone. No ale tego nie widać, tak? Po prostu tej dyni nie ma i tyle. Miejscami ładnie to wygląda, miejscami po prostu tylko rośnie roślina bez owocu. Jest, no mówię, koniec sierpnia i tutaj już się zbliżamy powoli do zbioru tej dyni. Tutaj już w ogóle jest taki teren, gdzie yy, zazwyczaj normalne lata, to tutaj nawet w tej porze roku potrafi już woda stać, więc yy, jeżeli, jeżeli ja miałbym tu mokre lata, to podejrzewam, że tutaj by nie było nic, to znaczy by był ugór. No ale jest możliwość uprawienia tego w tym roku, no to się uprawia, tak. Chwastów, jak widzicie, za bardzo nie ma, tak? No bo tutaj łąka była, żadnych rzepaków nie było tutaj nigdy sianych, rumianków.
Więc no nie ma co tutaj wychodzić, tak? Tutaj jest pole, gdzie w zeszłym roku już był łubin, bo tu było jakoś tak podzielone, że dotąd była gdzieś pszenica, bo na wzgórku, a tutaj dalej był łubin. No to tych chwastów może być trochę więcej, bo ten łubin był ekologiczny, niepryskany i taka, taka, no i trochę też niżej jest, no to te chwasty miały lepsze warunki do powschodzenia. Mówię, normalnie to mogłaby tu woda stać, ale tutaj w dole, gdzie na tej wilgoci naprawdę było sporo, no to dynie są konkretnych rozmiarów. Potrafią być gdzieś jeszcze większe. No martwię się tutaj z tym zbiorem, bo tutaj jest tak nierówno. Jak wiosną było siane, to było miękko, grzęsko. Tu jest dół na głębokość może ze dwadzieścia centymetrów. Wtedy nie będzie trzeba tutaj przyjść i ręcznie w jakiś rządek poukładać, bo innej opcji to tutaj nie ma. Zgartanie tych dyń tutaj taką maszyną, jak w zeszłym roku widzieliście, będzie powodować to, że dynia wpadnie w dół, a dalej będzie po prostu rozgniecona i nic z tego nie będzie. Dużo ich tutaj nie ma. Jeżeli mi przyjdzie tutaj zrzucać te piętnaście dwadzieścia arów, to myślę, że samemu sobie spokojnie w dwie trzy godziny można spokojnie to ogarnąć bez żadnego pośpiechu. I co najciekawsze, no tych dyń ubywa, więc tutaj, znaczy no tych dyń ubywa, bo cały czas zwierzyna jakaś podjada to i zechcę tutaj te dynie zebrać jako pierwsze i jak najwcześniej się da, żeby tylko jak już pozwoli dojrzałość tych dyń do zebrania, to zbieramy, czyli może nawet gdzieś połowa września, co normalnie dynie powinno się zbierać gdzieś z początkiem października, no w październiku, a no tutaj trzeba po prostu zbierać to, co się da. Tu rów jest przekopany, powinna być woda, wody widzicie nie ma, u sąsiada tylko ma trochę głębiej przekopany, no to taka stoi niecka z wodą, czyli jakby sadzawka. A tak poza tym to tutaj o, wybieg tylko dla saren jest. Takie wąwozy. A zimą to tutaj już nieraz pokazywałem zdjęcia, to woda była powyżej tych rowów, tak? No to zobaczcie, jaka różnica, jaki poziom wód jest. No to tu nawet już nie w centymetrach, tylko w metrach można liczyć, że z półtora metra wody brakuje do tego, co było zimą. Także jest nieciekawie. No tutaj Z tej strony pola, co tutaj nawet jak łubin był posiany w zeszłym roku, to nie bardzo powychodził. To jest pierwsza jakakolwiek uprawa na tej ziemi, tak? No mówię, tu zawsze była łąka, tu nigdy nikt nic nie uprawiał, a dawno tutaj ziemia też nawozów nie widziała. Więc y, tutaj dynia jest na pierwszy, no na pierwszym planie, że tak pierwsza uprawa. A w przyszłym roku jest plan posiać tutaj tak samo jak w tym roku, tak i w przyszłym. Ile się da, to będzie jęczmienia jarego. A jak nie, no to wiadomo, ugór. A jeżeli da się wjechać tam gdzieś nawet w połowie maja, no to posiejemy łubin. Łubin na przykład był tutaj posiany. Oczywiście z zazielenieniem. Udało się tyle zebrać co nic, ale przynajmniej teraz poplon mamy z powrotem, bo zostało tutaj później pole przetalerzowane i rośnie sobie łubin i inne zielsko, ale to razem już wszystko po zbiorze pestki dyni będzie jeszcze raz przetalerzowane, stalerzowane, a później tym pługiem zaorzę to. Zobaczymy, jak tutaj będzie w tym torfie ten pług się sprawował, bo to mnie najbardziej ciekawi, bo to wiadomo, tam w piaskach czy jakieś tam inne takie ziemie lżejsze, które są tam, no to spokojnie, to będzie wszystko ładnie robiło. Natomiast o to mnie ciekawi. Takie torfy. Widzicie tutaj jeszcze nawet jakieś takie, nie wiem, jakieś pozostałości drewienka są. Jakieś pale były, czy coś kiedyś, może słupki wkopywane, żeby... Gdzieś tu jeszcze widziałem, chyba. A, tu było. No, mogło, mogło być kiedyś jakieś ogrodzenie, tutaj pastwisko czy coś. Trudno powiedzieć, no. Dopiero jak się pługiem tutaj i cięższym sprzętem wjechało, to takie o rzeczy wychodzą. A może kiedyś jakaś wioska tutaj była? Trudno powiedzieć. Można by przyjechać tutaj jakiś... Ale nie, jakby tu coś miało być, to już archeolodzy dawno by to odkrywali. U nas tu już kiedyś dawnymi latami chodziło takich kilka osób z wykrywaczem metali i szukali nie wiadomo czego. Ale mogli nie wykryć, bo mogło to być na jakąś głębokość szukane. No nie wiem, nie znam się w tym temacie. Tutaj jest takie jedno drzewo, jest ono uschnięte. No bo uschło, bo rów został przekopany, wodę odciąga teraz. Suche lato przyszło i szkoda zmarnować tak dużej brzozy. Trzeba będzie wyrobić pozwolenie, gdyż jest to na tej działce mojej uprawowej. W sumie tu jest kilka drzew i też można to Ech. Wykarczować i trochę poszerzyć tę działkę, ale tu no w sumie można, bo tutaj z górek jest, to zawsze się będzie dało wjechać, no ale ta potężna brzoza, widzicie, nawet już liści nie ma. Będzie trzeba zimą zrobić z nią porządek. Tutaj przy lesie też są jakieś dynie. Dużo ich nie ma, tak jak mówię, no zwierzyna musiała pozjadać, to oczywiste. Ale coś tam zbierzemy z tego. Lepsze to, niż mogli, mielibyśmy tu nie mieć nic. No, widzicie, o takie malutkie dynie. No to piłeczka normalnie. Bardziej niż dynia. Dobra, tam już są dynie sąsiada, bo tak z sąsiadem się tutaj zgadałem. Pytałem się jego wiosną, co będzie tu siał. On mówi, no co, no dynie. Ja mówię, no i dobra, no to ja też będę siał dynie. To przynajmniej sarny będą porówno jadły, a nie tylko u jednego, bo jak ja bym posiał dynię tylko, a on tu nie wiem, coś innego, coś, co sarny by nie jadły, no to to by było tutaj masakra. A tak tam, ja mam tutaj tych dyń osiemdziesiąt arów, tam u sąsiada jest tego w hektarach można liczyć może ze trzy, może ze cztery. Także równomiernie to się rozeszło i każdy jest stratny adekwatnie do powierzchni. A tutaj, tutaj widzę w ogóle, że naprawdę jest bardzo mało tego, więcej zielska niż czegokolwiek. Dobra, to tak tylko tyle w ramach ciekawostki pokazania, jak tutaj wygląda te pole, które się martwiliśmy zimą, jesienią i wiosną, jak tu będzie z tą uprawą na tym polu. Tak jak widać. Czy jest sens uprawiania tego pola na jakieś takie uprawy? Czy lepiej zostawić jako ugór, nieużytek albo łąkę? Oczywiście wyjdzie to wszystko w trakcie, po zbiorze, po wysuszeniu tej pestki, po sprzedaniu i oczywiście jaki wynik będzie finansowy z tego na czysto z hektara. Jeszcze jest takie małe dopowiedzenie. Ostatnio tak sobie przeliczałem różne opłacalności różnych upraw i co się okazuje, że u mnie na przykład uprawiać na tych ziemiach, co mam zboża, nie bardzo się opłaca. Ze wszystkich zbóż, jakie uprawiam, to najlepiej mi wychodzi jęczmień, jary, więc tylko takie zboże zostawiam na razie na gospodarstwie. W tym roku postanowiłem zrezygnować z siewu pszenicy ozimej i w ogóle jakiegokolwiek innego zboża ozimego. Z tego względu, że mam taką zasadę, że każda uprawa na danym polu pojawia się raz na cztery lata. Tak jak w zeszłym odcinku mogliście widzieć takie dywagacje, że a może kukurydzę po kukurydzy siać, to takie zastanowienie było, czy to siać, czy nie siać, ale chyba raczej nie będę siał kukurydzy po kukurydzy, więc nie mam gdzie tej kukurydzy siać, żeby nie było strat, bo tutaj na przykład nie posieję przy lesie. Także z kukurydzą na pewno będzie w tym roku, następnym jej nie będzie.
I patrząc na to z perspektywy dalszych upraw, yy, przyjmując tę zasadę, o, jeszcze tylko mały przerywnik, pszczoły pracują w dyniach, yy, no, uprawiając rośliny maksymalnie raz na cztery lata i patrząc na to, która jest najbardziej opłacalna, nie będzie pszenicy w tym roku. Postanowiłem też zrobić coś takiego, żeby nie siać, a tu mam pół hektara działki, to posieję pszenicę, zaraz gdzieś tam dwie działki dalej jest kolejna działka, to posiejemy dynię, a jeszcze tam pięćset metrów dalej to posiejemy jęczmień. Chodzi o to, żeby nie jeździć do każdej działki osobno z osobnym opryskiem, z osobnymi tam środkami ochrony roślin, czy nawozami, czy tam każde pole oddzielnie uprawiać. Postanowiłem podzielić je na kategorie, to znaczy, że jeżeli są dwie działki blisko siebie w danym kierunku, to po prostu co roku na tych dwóch działkach mają być identyczne uprawy, żeby wykorzystywać potencjał opryskiwacza. Jeżeli ja mam pięć hektarów w czterech działkach, no to ja te sobie pięć hektarów po prostu zawsze będę jedną uprawą robił. Zatankuję opryskiwacz do pełna, jadę, pryskam te pięć hektarów i tyle. No to na tyle jest opryskiwacz przystosowany, więc takie kategoryzowanie działek na powierzchnię pięć hektarów, czyli takie łączenie działek w grupy o łącznej powierzchni pięć hektarów, będzie najrozsądniejszym wyborem. Więc y, też rezygnuję z takich upraw, gdzie będę miał jakieś, y, nie wiem, tam, że o dwa hektary tego, trzy hektary tego czy coś. Chcę dążyć do tego, żeby było właśnie, jeżeli już coś, to jak jest, to pięć hektarów. No wiadomo, tam można ewentualnie różne odmiany tam sobie testować, ale nie, że pięć hektarów i na tak, hektar pszenżyta, hektar pszenicy, yy, trzy hektary żyta i, i tyle, tak? Nie, tu chodzi o to, jeżeli sieję pięć hektarów, to pięć hektarów pszenicy, może być ostroga, mewa, Arkadia, yy, czy inna jeszcze tam odmiana pszenicy, ale wiadomo, wtedy jadę z opryskami i robię te same zabiegi, takie same nawożenie. I w tym roku wychodzi tak, że będę siał następujące tylko uprawy. Rumianek, dynia, jęczmień jary, no i rzepak. Rzepaku posiałem tylko trzy hektary, no bo więcej nie, nie miałem działek, a poza tym rzepak jest i tak najmniej opłacalny z tych wszystkich upraw, więc nie ma co tutaj dalej brnąć ten temat. Najbardziej opłacalne jak na razie wypadają dynie. Zobaczymy, jak będzie w tym roku. Na pewno będzie trochę gorzej jak w zeszłym, chyba że cena będzie lepsza. Nie wiem, jaka cena będzie, bo wydajność na pewno będzie mniejsza niż w zeszłym. Na drugim miejscu z opłacalnością jest rumianek. No to koniecznie musi być, bo chcąc się utrzymać na tak małej powierzchni gospodarstwa, musowo patrzeć na to, co jest opłacalne, a co nieopłacalne. Trzecia z bardziej dochodowa uprawa to Jęczmień jary, tylko tam już jest pomiędzy rumiankiem a jęczmieniem drastyczna różnica. Na jęczmieniu to tam więcej jak dwa tysiące z hektara na czysto to nie wyciągnę. Natomiast dalej na rzepaku to tak opłacalność ostatnio wychodzi w granicach tysiąc dwieście złotych z hektara przy takiej wydajności, jaką mam. I w tym nawet już nie liczę mojej pracy, czasu poświęconego czy coś, tylko to licząc już tylko części, opryski, nawozy i paliwo, nie? To tak mówię w takich kategoriach. W porównaniu na przykład rumianek wypada ze trzy i pół tysiąca na hektar na czysto, a taka pestka dyni to wyszła mi w zeszłym roku cztery tysiące dwieście na czysto z hektara. Więc liczby same mówią za siebie, co się opłaca siać, a co nie. No i niestety tylko będę musiał posiać hektar łubinu, bo w Młodym Rolniku mam wpisane, że gdzieś musi być przynajmniej co roku posiany hektar, co najmniej hektar roślin wysokobiałkowych. No może być również groch, może być też, nie wiem, lucerna chyba też jest wysokobiałkowa. No w każdym razie coś takiego. No ja naj-, najprościej jest po prostu mi posiać łubin, gdyż ma najmniejsze wymagania, najmniej zabiegów trzeba tam wykonywać, a efekt do następnych roślin jest najlepszy. Dobra, rozgadałem się w tym odcinku ekonomicznie. siedemnaście minut. Ktoż to będzie oglądał? Nie wiem, ale tyle. W takim razie nie zawracam wam głowy więcej. Na razie wam i cześć.